Czołem, kochani, jest to bardzo ważny dla mnie film. Jest to film wprowadzający, taki z luźną gadką, ale przedstawię Wam tutaj bardzo ważne założenia mojego profilu na Patronite. Po pierwsze, bardzo długo zbierałem w sobie siłę i zbierałem, że tak powiem, wszystkie myśli i całą wiedzę, która jest w mojej rodzinie od ponad 120 lat. Jeśli śledzicie mnie gdziekolwiek, czy na TikToku, czy na Instagramie, to na pewno wiecie o tym, że moja rodzina, tak samo jak ja, zajmujemy się ezoteryką, ale także medytacjami. Prowadzę specjalne zajęcia z medytacji, zebrałem kilka certyfikatów i mam autorskie metody, które potrafią uwolnić nas od bardzo dużej ilości presji, jaka jest nagromadzona w naszym życiu, z jakichś wydarzeń z przeszłości, z jakichś tak naprawdę lęków, które trzymamy w sobie i możemy poczuć, że tak naprawdę żyjemy w pełni, jeśli się zastosujemy do właśnie rad związanych z medytacją. Ale poza tym, poza treściami z medytacji, które będą wychodziły co tydzień, to także co tydzień będą też załączone specjalne filmiki dla każdego znaku zodiaku. To będą staranne, przemyślane filmiki, gdzie będę rozkładał karty i będę Was ostrzegał na najbliższy tydzień, na co uważać, na co zwrócić uwagę, być może jakieś okazje, szanse, żebyście tak naprawdę nic nie przegapili. Będą najważniejsze odczyty właśnie z energii. A coś, co tutaj trzymam na kolanach, to jest właśnie poduszka do części medytacyjnej. Te właśnie filmy, tak jak wspomniałem, też będą pojawiały się co tydzień. Planuję robić te filmy w różnych miejscach i przekazywać Wam też historię miejsca, gdzie się znajduję, bo ja uważam, że do medytacji ważne jest też miejsce. Możecie medytować wszędzie, jest to niesamowita siła, ale moim zdaniem miejsce też ma znaczenie, szczególnie jeśli chcecie rozpocząć historię z medytacją. Pragnę z tego miejsca Wam przekazać, że grupa tutaj na Patronite, do której należycie, nie jest to w ogóle zwykła grupa medytacyjna, jest to znacznie coś więcej. Po pierwsze, będzie też dostęp do zamkniętej grupy, gdzie będziecie mogli dzielić się historiami Waszej transformacji. Jest to grupa, która zmieni Wasz styl życia na lepszy. Jest to coś, co po prostu pozwoli Wam na taką wewnętrzną transformację, na uwolnienie się od starych schematów, na rozpoczęcie nowego, lepszego życia, które ja już jakiś czas temu rozpocząłem, kiedy właśnie moja prababcia przekazała mi całą swoją wiedzę na temat energii, afirmacji, manifestacji oraz przede wszystkim medytacji. Jeśli chodzi o osoby ze złamanym sercem, których do mnie przychodzi tak naprawdę masa, jestem w stanie Wam w 100% pomóc. Też przechodziłem przez taki okres, jak pewnie każdy z Was.
Ale doszedłem do kilku bardzo ciekawych wniosków i mam na to specjalne techniki medytacyjne, bo jak to mówią, żeby zacząć z miłością i żeby, że tak powiem, zdobyć, żeby przyciągnąć prawdziwą miłość, to najpierw musimy pokochać samych siebie. I to będzie głównym motywem przewodnim, jeśli chodzi o medytację, ale będzie to naprawdę coś więcej niż zwykła medytacja. Będzie to medytacja zarówno z afirmacjami, czyli z czymś, co działa, co jest uzasadnione i psychologicznie, i podczas badań, i, że tak powiem, przez różne niezależne instytucje. Więc naprawdę czeka Was wielka, wielka, wielka podróż życiowa i mam nadzieję, że ja będę dla Was dobrym przewodnikiem w tej drodze. Jestem tego pewien, jestem tego przekonany, bo tak jak wspomniałem wcześniej, prowadziłem już zajęcia z grupą medytacyjną, ale w końcu zdecydowałem się przekazać Wam tą wiedzę, zebrać ją naprawdę w jakościowej pigułce i przekazać ją właśnie Wam, żebyście mogli szerzyć ją dalej, albo po prostu żebyście też zachowali ją przede wszystkim dla samych siebie. Steve Jobs, założyciel marki Apple, Paul McCartney, członek zespołu Beatles oraz na przykład LeBron James, jeden z najbardziej znanych koszykarzy na świecie, grający w najwyższej amerykańskiej lidze, czyli w NBA. To jest tylko kilka osób, które stosują medytację na co dzień, które skorzystały z benefitów, jakie ona za sobą niesie i gwarantuję Wam, że Wy też możecie skorzystać za moim przewodnictwem z najlepszej formy medytacji, przekazanej właśnie bezpośrednio do Was tutaj na Patronite. I chcę Wam też powiedzieć, że każdy miesiąc będzie inny, bo w jednym miesiącu będziemy skupiać się bardziej na finansach, w innym miesiącu będziemy się skupiać bardziej na miłości, szczególnie właśnie dla osób ze złamanym sercem albo po prostu po ciężkich relacjach toksycznych. Tak naprawdę to masa tej energii jest nagromadzona w nas, nawet w podświadomości naszej, nawet jeśli tego nie widzicie na co dzień, to warto się od tej energii uwolnić, bo inaczej możecie nigdy już nie przyciągnąć właściwej osoby. Więc w tej grupie właśnie pokażę Wam, jak od tej energii w 100% się uwolnić, żeby tak naprawdę ona już nie wpływała dalej na nasze życie i żeby ono biegło do przodu w jak najlepszym tempie i w jak najlepszej formie. Nie wiecie, jak bardzo doceniam Wasze wsparcie i jak bardzo jestem wdzięczny Wam za Wasze zaufanie i zaufajcie mi, że rozpoczynacie od tego dnia podróż ze mną, która doprowadzi Was do Waszych celów, przybliży Was do oczyszczenia energetycznego i do nowego, lepszego życia. Pozdrawiam Was serdecznie ja, wróżbita i numerolog Adrian.